Cześć, witajcie drogie wodniki. Zapraszam Was na przekaz na miesiąc listopad. Oczywiście e, zwróćcie uwagę na swój e, ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, a także na wedyjski, tak? Mi się bardzo często sprawdza właśnie horoskop e, wedyjski. Jak również zapraszam Was do subów, do, do obserwacji, do polubień, do udostępnień, do komentarzy, oczywiście jeśli z Wami rezonuje. I od razu mówię, nie dopasowujcie do siebie na siłę. Jestem też obecna na innych portalach społecznościowych z codziennymi przekazami, gdzie również zapraszam i również na przekazy indywidualne. Na początek. E, Jaki tytuł dla wodników na ten miesiąc? Jaki będzie tytuł? Z wyroczni boskiej obfitości dla wodnika. Pogłębianie. Jaki piękny kotek. Kiedy już będziesz na ziemi przez wystarczająco dużo wcieleń, twoja stara dusza zacznie tęsknić za nieprzywiązaniem się i oderwaniem i poddaniem się, przynosząc owy, one, przynoszą one pokój Boży. Piękna energia. Mhm. Nieprzywiązanie się. Mhm. Tak, czyli <laughs> powiem Wam, stara dusza żyje tu i teraz, nie przywiązuje się do ludzi, do sytuacji. E, puszcza po prostu wolno i ludzi, których kocha. E, po prostu daje wolność, tak? I żyje tu i teraz i się tym cieszy. Powiem Wam, że po części to jest też i taka jakby Wasza energia, wodniki, idealnie pasuje do Was. Mhm. Ale takie właśnie wolne dusze macie. Takie charaktery, sposób bycia, życia. <laughs> Jak się rymnęło. Dobrze. Zobaczmy, jak, jak to będzie miało właśnie to pogłębienie w tym przekazie. Zrobimy sobie krzyż celtycki na ten miesiąc. Mhm. Jak Wy się pokazujecie? Sztuka. Co wychodzi naprzeciw? Podstawa. Co do przyszłości? Aha. W głowie? U, jakieś blokady. Aha, to są buławy, przepraszam. Co do przeszłości? Mhm. Myśli, uczucia. Otoczenie.
Wasze nadzieje i obawy. Przesuniemy to tak troszeczkę, byście wszystko widzieli. I wynik. Ha! Wspaniale. Aj, wieczność. Piękna energia. Mhm, a zarazem i zmagania. Będziecie tak się zmagać e, chyba sami ze sobą, tak jakie decyzje podjąć, bo tutaj widzę, że tutaj jednak jest taka energia konfliktu, ale też i <coughs> walki o samego siebie w tym, w tym wszystkim. Komunikowanie się. I to wszystko będzie miało swój początek i swój koniec, bo tutaj widzę zmiana etapów w waszym życiu, ale zacznijmy od początku. Tutaj jest jakby umiarkowanie, tak? Tak jakby stanie w postoju. Macie stabilizację y, swoją. Nic się nie rusza. Być może wy macie urlop, nie wiem. Po prostu tak y, żyjecie, żeby wszystko było na tip-top, tak jak wam oczywiście to pasuje, tak? To jest tak jakby energia takiego postoju, zrównoważenie też i energii. Zobaczymy, talią dopowiadającą jest, dlaczego wy się tak przedstawiacie. Karta Słońca. Karta Szczęścia, karta Słońca, być może jakieś sprawy zaległe z przeszłości, tak? I wy chcecie, być może związane z dziećmi, wy będziecie chcieli utrzymać równowagę, bo tutaj jakieś sprawy z przeszłości się pokazują, tak? Które trzeba, właśnie też związane z dziećmi, które trzeba po prostu dociągnąć. I w tym, już wcześniej, jak już po-, powiedziałam, że tutaj będą jakieś konflikty. I tutaj po raz jest karta właśnie pokazana, piątki buław. I tu tak samo, że będziecie musieli po prostu jakieś decyzje podejmować <clears throat> pod względem odpowiedzialności, co wychodzi Wam naprzeciw dziesięć buław. Właśnie to, co Was obciąża, co Was przytłacza. I być może te sprawy z przyszłości nie są zamknięte i dlatego to Wam wychodzi naprzeciw, drogie wodniki. Dlaczego? Wy czujecie się po prostu w jakimś ucisku, jak sama karta pokazuje, i nie możecie pewnych trudności pokonać. A to w miesiącu listopadzie widzicie po raz kolejny. Piątka buław, czyli walka, walka, by za-, to, co zasialiście, to zbierzecie, tak? Co zasiejecie, to i zbierzecie właśnie poprzez walkę, być może poprzez rzu-, rzucenie tego z przeszłości, co Wam ciąży, no i porzucenie tego żalu, bólu lub jakiejś sytuacji z tym związanych, być może w sprawach rodzinnych, uczuciowych, tak, lub sprawy właśnie związane z dziećmi, które Wam po prostu wadziły lub które nie mogliście pokonać. To jest wyjście naprzód i kreowanie własnej rzeczywistości, własnych planów, tak? I wy chcecie ruszyć do przodu i być może wy macie w sobie taką niepewność, widzicie po raz jeszcze piątka mieczy. No, bo tu jednak trzeba też i przemyśleć swoje działania, ale zobaczymy, u podstawy jest trójka buław. To jest czekanie, tak? Co jest tego podstawą? Czekanie, tak jak w tej karcie umiarkowania, tak jakbyście czekali na coś w takim postoju, w takim bezruchu, tak? Jesteś, przygotowujecie się być może do tej walki, ładujecie siłę i tu wy czekacie na spełnienie już swoich marzeń, żeby kiedyś się to w końcu wydarzy, do kiedy w końcu właśnie to być może się zakończy, chociaż tam już widzę w wyniku zakończenia <laughs> pewnego etapu. Ale zobaczymy, dlaczego trójka buław. Ach, Królowa Pentakli. Podstawą właśnie Królowa Pentakli, może to jest wasza energia lub z taką e, osobą możecie mieć do czynienia. Królowa Pentakli to może być wasza matka, partnerka, żona lub to jest wasza energia. E, energia e, też i, że tak powiem, ziemska, tak? Która dba o stabilizację, gdzie zasieje, tam i zbierze. E, to może właśnie być e, z taką osobą, możecie mieć do czynienia lub na taką, taką osobę możecie liczyć lub czekać też być może. I to co jest tego podstawą? To jest stabilizacja pod względem finansowym, tak? Yy, też i kontrola wszystkiego, zasobów, tego, co Wam przyniesie korzyści na przyszłość. Na tym się będziecie przede wszystkim skupiać. Tylko właśnie przemyśleć swoje strategie, tak? Przemyśleć swoje strategie, drogie wodniki, co Wam przyniesie korzyść. No i Wy uparcie będziecie działać do, do celu lub będziecie się zmagać z taką też i osobą. Tutaj jest pokazany yy, zodiakalny baran, lew lub strzelec, ale tutaj mi pod barana mi bardziej podchodzi albo właśnie pod lwa. I tu będą starcia też i z taką osobą. Tutaj. Dlaczego yy, tutaj odchodzi do przeszłości szóstka pentakli, tak? To jest stabilizacja, to jest równowaga w braniu i wydawaniu. Tak samo jak i w zyskach, w umowach, tak? Tutaj coś się zakończy pod tym względem. Może zakończenie jakiejś umowy, jakiejś pracy <coughs> lub poniesiecie jakieś też i straty materialne, tak? Zobaczymy dlaczego. Być może właśnie związane z tym, co to jest u podstawy, tak? Z tą kobietą. To może być zodiakalny byk koziorożec, tylko że wszystkie królowe to są energii wody. Rak, ryby, skorpion. Bo wy czekacie. Bo wy czekacie, jesteście w energii zawieszenia, energii postoju. Tutaj cały czas się rysuje energia postoju, że nie możecie wykonać żadnego ruchu. I dlatego być może z tego, co zaoszczędziliście, co już zebraliście, tak, yy, będziecie wkładać w siebie. I po raz kolejny pustelnik, obrać odpowiednią strategię, przemyśleć swoje działania, swoje schematy. I Wtedy postawić oczywiście pewne granice i oczywiście na y, tą swoją, co Wam przyniesie korzyści, tak? Wybrać, y, bo to jest wybór też i drogi, którą będziecie zmierzać, którą będziecie musieli wybrać, widzicie? Król Pentakli. Czyli tak jakby to była sprawa małżeńska tak zwana. Mhm. Królowa Pentakli, Król Pentakli. To tak jakby małżeństwo, które każde dbało po prostu o swoje i Wy jesteście w energii zawieszenia, być może nawet pod względem pieniędzy, tak? Że nie będziecie mieć żadnych przypływów. Lub z tego, co już macie, będziecie musieli właśnie wykorzystać teraz, <coughs> bo czekacie na coś, aż jakieś pieniądze do Was przyjdą. Odwrócona dwójka kielichów. Czyli co, rozpad jakiegoś związku, tak? No to wychodzi i dlatego mogą być te straty. Sama ta karta mi wypadła, moi drodzy, moje drogie wodniki. Mhm. Tutaj też zodiakalna ryba się rysuje, od razu Wam mówię. Przez to możecie mieć straty, przez to możecie mieć i, też i problemy, lub zwróćcie uwagę na swój y, ascendent, tak, lub kogoś ascendent też, zwracajcie na ascendenty i w ogóle na Waszych partnerów, spod jakiego znaków są, tak, ich horoskopy urodzeniowe, bo też się na to zwraca uwagę. Tutaj może być po prostu jakiś rozpad związku, jakiś rozwód i być może dlatego jesteście w energii zawieszenia i ten przypływ gotówki po prostu Wam się ucina lub po prostu z tego powodu możecie mieć straty, być może podzielność majątkowa, alimenty, to różne rzeczy zachodzą, różne prawne, finansowe, tak, urzędowe zatem. No i tutaj macie w głowach, tutaj jest ósemka buław, to są działania, przechodzicie. Wy tutaj oplanowy, planujecie, tak jak pokaza, pokazał się trzy razy ten pustelnik. Najpierw jest planowanie, tak? I później przechodzicie do działania. To jest komunikacja. Tu jest, jak sama karta mówi, szybkość w działaniu, przejście do inicjatywy. Zobaczmy, drogie wodniki, co za tym zachodzi. Dlaczego ósemka buław? Być może z kimś z, na odległość. Właśnie. Szóstka monet, bo tutaj się rozchodziło, co ma odejść do przeszłości. Szóstka monet. I tutaj jest, wy o tym myślicie, tak, o waszej stabilizacji, o e, równowadze, braniu i dawaniu, żeby tą stabilizację mieć. I w tym kierunku będzie komunikacja, dowiadywanie się. Być może nawet z osobą, e, z którą e, się nie widzicie, tak, lub załatwianie właśnie tych spraw. Być może telefonicznie. I to być może też i podpisywa, pod, jakaś umowa odchodzi być może do przeszłości, a będziecie być może szukali, bo będziecie chcieli podpisać nową, albo po prostu wraz z nowym związkiem. Przepraszam, bo to jest pokazany as, as buła, as kielichów i król pentakli. Byk, koziorożec, panna, tak się rysuje. Mhm.
Mhm. Tak, i postawienie, ruszenie o krok naprzód. W dziewiątce buław to nie bać się, tak? Pokazać swoją moc, swoją siłę, odważyć się i ruszyć do przodu. I teraz, co do Was przychodzi? Królowa Kielichów. No, kobieta bardzo empatyczna, która też yy, lubi się poświęcać dla kogoś, doradzać, tym samym tracąc sam, samą siebie, tak, w tym wszystkim. Dlatego, jeśli to jest Wasza energia, nie poświęcajcie się dla kogoś aż tak. Pomyślcie też i o sobie. Kierujcie się intelektem. Królowa Kielichów, ona potrafi y, bardzo dobrze doradzać i spełniać się w tej pomocy w taki, w taki intelektualny sposób, że to przynosi korzyści, tak? Zobaczymy. Dlatego też wy, jeśli macie taką energię, proszę, głupiec, nowa droga, nowy początek, nowy związek, jak się tam pokazał w Asie Kielichów, tak? To jest karta mocy, Królowa Mieczy, As buław. Tutaj będą działania. Będziecie załatwiać, będziecie przede wszystkim myśleć, tak? Jaką strategię obrać też i w jakim kierunku działać, żeby mieć to szczęście. W dziesiątce, proszę, w Asie Pentakli i tu w dziesiątce pucharów. Będziecie obmyślać jeszcze Król Kielichów i sprawiedliwość. Tutaj sprawiedliwość, tutaj tak samo jest karta wagi. Czyli będziecie załatwiać być może jakieś sprawy urzędowe, finansowe, prawne, tak? I to jest karta mocy, zrównoważenia, siły, tak? Że yy, będziecie po prostu działać w tym kierunku. Kierować się, pamiętajcie, intelektem lub też z taką yy, kobietą możecie mieć do czynienia. Uwaga też na yy, takie niedojrzałe przede wszystkim, aha, niedojrzałe uczucia. Jeśli macie młodą osobę koło siebie, uzależnioną, tak, też uważajcie na to, tak? Uważajcie na to i też yy, próbujcie takiej osobie pomóc. To, to możecie mieć do czynienia z bardzo młodą osobą. To jest pokazana śmierć, bo ta osoba też może być kogoś kochanką. Tak się też pokazuje w <laughs> no, as buław, arcykapłanka i tutaj śmierć. Ta kobieta w ukryciu może już odejść do przeszłości wraz z sądem ostatecznym. A tu już sąd ostateczny też się pokazuje, tak? Mhm. Tak. Dlatego tu może być zakończenie czegoś i rozpoczęcie czegoś nowego. Mhm.
Piękna energia. Więc wy wychodzicie z tej trudności, z tej walki, z tego energii zawieszenia. Tutaj może być jakaś sprawa sądowa, bo tutaj też energia rozwodów się rysuje, podział majątków i tego wszystkiego, ale coś musiało być powodem i stąd wychodzi, że tu pokazuje się być może albo nowa osoba, albo jakaś osoba, z którą już macie do czynienia. I tu wasze myśli, uczucia, obawy. Rycerz mieczy. To jest popadanie ze skrajności w skrajność. Jeśli to jest wasza energia, unormujcie, jak pokazała karta mocy, zrównoważyć swoją energię, swoją moc, swoją siłę, tak? Nie kierować się agresją, nie y, działać za szybko, nie, y, tutaj rycerz mieczy, przepraszam, nie książę mieczy. Uwaga na słowa, nacięte słowa, mhm. Żeby czasem y, y, nie żałować ich później lub z taką osobą możecie mieć do czynienia, tak? Y, która po prostu się nie liczy z tym, co mówi. Najpierw mówi, później dopiero myśli, tak? Dlatego brać to pod uwagę. Dlaczego? Rycerz mieczy to jest bardzo porywista osoba, która, no, aha, pod względem pieniędzy i pracy. No właśnie. Z taką osobą i przez to mogą być konflikty. Z taką osobą możecie mieć konflikty, ale tutaj yy, powiem Wam, yy, rysuje mi się taka yy, historia, że ta osoba, jeśli Wy jesteście tą osobą, to jeśli macie koło siebie taką młodą osobę, tak, uważać na słowa, które mogą bardzo zranić, bo ta osoba, królowa kielichów, tak, to jest bardzo uczuciowa. Ona też ma taką być może, jak sama karta głupca pokazuje, niedojrzałą jeszcze energię, jeszcze takie młodzieńcze usposobienie, tak, to, dlatego możecie to zranić. I wy skupiacie się na finansach, zamiast też kierować się uczuciami. Mhm. No i tutaj mogą pójść właśnie jeszcze cięte słowa o zdradę, tak, i po raz kolejny królowa kielichów. Kierować się z miłością do siebie, tak, a tym bardziej, żeby była równowaga i stabilność w związku, bo inaczej będzie płacz nad rozlanym mlekiem. Nie poświęcajcie się dla kogoś, bo ten człowiek was po prostu wychodzi, że nie będzie szanował. Widzicie, wy będziecie wyglądać, a on sobie będą, będzie kręcił na boki. Drogie wodniki, lub to jest wasza energia, od razu mówię, to jest pozostawienie tej energii. No i właśnie, i tu z otoczenia, z otoczenia macie kartę sprawiedliwości, czyli zrównoważenie energii, ujawnienie pewnych faktów może wyjść na wierzch, tak? Karta sprawiedliwości to jest równowaga. Zobaczymy dlaczego. <coughs> Przepraszam, jeszcze trochę kaszel mi męczy po tym przeziębieniu ostatnim.
Widzicie? Karta miłości. To jest wybór związku, tak? To mogą być zawarcie, pojednanie się, yy, lub też mogą być i sprawy rozwodowe, tak? Yy, dokończenie pewnych spraw, które po prostu były niepozamykane. Karcie siły, to możecie mieć yy, do czynienia z zodiakalnym lwem i w tym kierunku po raz kolejny będą działania, tak? I karta wieży. Dlatego tutaj może być albo rozwód, albo podjęcie po prostu nowego związku, tak? Tylko że tutaj są też i pokazane wiele opcji do wyborów. Mhm. Dlatego no trzy kielichy. Kierować się z miłością samej do siebie, po raz kolejny mówię, jeśli ktoś wyjdzie z naprawą związku, tak? Bo osiągnąć tą równowagę. Nie myślcie o tej osobie, że to jest ta osoba, yy, że ta osoba jest najważniejsza. Pomyślcie o sobie, wy jesteście najważniejsi, tak, żeby coś zbudować z kimś. Yy, jeśli ta osoba was nie będzie szanować, bo tutaj też jest tak pokazane, to nie poświęcajcie się dla takiej osoby, bo będziecie cierpieć. Jeśli to jest sprawa rozwodowa, to jest jasno wytyczenie granic i postawienie na, na siebie. I wtedy jest spełnienie marzeń w karcie gwiazdy, tak? Jest spełnienie marzeń i zebranie tych owoców, znaczy owoców, tych korzyści, tym bardziej materialnych, jeśli tutaj będzie to rozpatrywane w trakcie sprawy. Mhm. Bo być może ten partner, ta partnerka ma młodszego, być może kochanka, kochankę, tak? I y, taka energia się tutaj pokazuje, że to jest niedojrzałe, to jest niedojrzałe i to nie będzie takie stabilne. O. A wy być może jesteście tą opcją do wyboru, tak? No i właśnie. Siódemka kielichów. Yy, uwaga też i na alkohol, tak? Jeśli ktoś ma do czynienia z alkoholem, z takiego rodzaju używkami, yy, też nie sugerować się tym, że jest wiele opcji do wyboru, skupić się przede wszystkim na tym, co przyniesie Wam korzyści, co jest dla Was najważniejsze i też nie bujać w obłokach, wyjść z energii iluzji. Tak Wam powiem, moje drogie wodniki. No i tak, i Wasze nadzieje, obawy. To jest dwójka buław. Już tam było pokazane raz, tak? To jest jasne postawienie, tak? Wybór. Czego Wy naprawdę chcecie, dążenie do tego. Tylko że właśnie wy, tutaj może być takie niezdecydowanie, dlatego nadzieje i obawy, tak? Takie niezdecydowanie, dlaczego właśnie, którą drogę tak wybrać. Ale no właśnie, bo tutaj e, siódemka pentakli to jest zbiór tego, co zasialiście. To też może być wieść o dziecku, tak? Tutaj macie może dom, rodzinę, a tutaj być może z kochanką, czy z kochankiem dziecko. No i co? Piątka pentakli, zawód, tak? Czyli Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Karta śmierci. Coś będzie musiało umrzeć, coś będzie musiało się zakończyć. Tak samo jak i pokazuje karta wyniku, czwórka buław. To jest zakończenie jakiegoś etapu. Jak teraz mieliśmy ten nów właśnie w Skorpionie, tak? Zakończenie jednego etapu, rozpoczęcie nowego. To jest też i wieść o dziecku, zaręczyny, wesele, świętowanie, postój przed jakimś być może pracą, taki jakby urlop, tak? Tak jakby taka chwila odpoczynku samego dla siebie, tak? Ale tutaj będzie brak równowagi w braniu i w dawaniu. To jest jasno pokazane poprzez straty jednej osoby na poczet rodziny, stałego związku. I tu wyjdą oszustwa, kłamstwa, po prostu na wierzch i zdrady. I po raz kolejny się pokazuje energia porzucenia, zostawienia. Tu jest rozpoczęcie jakiegoś cyklu i zakończenie. Tu każda ta buława pokazuje, tak, dajmy po trzy miesiące. I to wychodzi nam cały rok, bo to jest zegar słoneczny na tej karcie. I to jest energia szczęścia, spełnienia, radości, tak? Wieść o dziecku. Czyli to jest potrzebna przede wszystkim transformacja, żeby mieć te zyski. Właśnie odpoczynek, rehabilitacja, co już wcześniej powiedziałam, postój, tak? Po tych konfliktach, po tych walkach, tak? Tutaj no, świętowanie. Będziecie coś świętować, drogie wodniki. No, karta sądu. Albo po prostu jakieś zdrady wyjdą na wierzch i manipulacje, bo tutaj też jest karta diabła. Uwaga na używki. No i cesarzowa. No i to wszystko wyjdzie. Zdrady wyjdą na wierzch, manipulacje różnego rodzaju, tak? W karcie sądu, być może w trakcie sprawy rozwodowej. To jest jasne postawienie granic, walka. Właśnie. Tu jest jakiś człowiek, który kieruje się własnymi utartymi schematami i y, lubi strasznie kontrolować. Nie lubi, jak ktoś y, robi przeciwko niemu, tak? Jak ktoś po prostu y, ma wolną wolę i robi tak, jak mu się podoba. Jak czuje, że nie będzie robił tak, jak ktoś mu każe. I to jest właśnie do czynienia z taką osobą. I też dwójka buław jasno pokazuje jasny wybór drogi i postawienie przede wszystkim na siebie. Nie, nie działać pochopnie, nie podejmować pochopnych działań, tylko sobie przemyśleć. Tak jak pokazywała się trzy razy karta pustelnika u Was. Mhm. Uwaga też i na sprawy hormonalne, jeśli kobiety mnie słuchacie, na sprawy hormonalne i na cykl, tak, bo tutaj mogą być też i różnego rodzaju zaburzenia. Lub właśnie też i ciąża. Po raz kolejny jest postawienie. Wyjście przed szereg. Postawienie też i na siebie. Nie bać się, pokonać te toksyczne energie. Być może tutaj jest wszystko kreowane na, na bazie żądzy, pożądaniu, seksualności, tak? I być może ktoś na boku w ten sposób buduje związek, myśląc przede wszystkim o swojej stabilizacji finansowej, nie o uczuciach. Ta osoba uczuciami się nie kieruje, tak? Być może ktoś ma do czynienia z bardzo taką opryskliwą i bezwzględną osobą, tak? Dlatego zwróćcie na to uwagę, bo to jest wszystko robione na pożądaniu. Nic dodać, nic ująć. To jest pożądanie, to nie jest prawdziwa miłość, tak? No. I powiedziałam, uwaga na alkohol. To tyle. Dziękuję Wam, drogie wodniki. Zapraszam do, yy, na kolejne czytania i dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Pa!